A no to już dalej nie.
W jednym momencie zbieramy wszystkich tak o.
Myśmy brali ten wypadek, nic się tam nie działo.
Czarny dzień, a właściwie czarna godzina zdarzyła się w ostatnim tygodniu na sądeckich drogach. Kilka minut po dwunastej na ulicy Królowej Jadwigi wypadkowi uległ rowerzysta. Przyczyny tego wypadku nie udało się ustalić. Ofiarę z obrażeniami głowy przewieziono do szpitala. W tym samym czasie w innej części miasta doszło do, jak się później okazało, niegroźnej stłuczki. Jednak najpoważniejsze było trzecie zdarzenie, w którym na przydrożnym słupie roztrzaskał się radiowóz policyjny. Pędzącemu do jednego z wcześniejszych wypadków z włączonym sygnałem polonezowi niespodziewanie drogę zajechał nadjeżdżający z przeciwnej strony maluch. Prowadzący poloneza policjant próbował uniknąć czołowego zderzenia, skutkiem czego radiowóz wypadł z drogi i uderzył w słup elektryczny. Z przewodów posypały się iskry, w koło zaczęła płonąć trawa. Dwaj sierżanci jadący polonezem mogą mówić o dużym szczęściu. Jeden z nich złamał rękę, drugiego bez widocznych obrażeń odwieziono do szpitala na obserwację. Kierowca małego Fiata zbiegł z miejsca wypadku. O sporym pechu mogą mówić funkcjonariusze sądeckiej policji. Zaledwie tydzień temu informowaliśmy o policyjnym polonezie, który rozbił się na ulicy Węgierskiej. W ostatni piątek ponownie w wypadku drogowym uczestniczył radiowóz policyjny. Tym razem zdarzenie było mniej spektakularne, ale nie mniej kosztowne. Naprawa nowego Volkswagena Vento musi kosztować. Jeśli zadziałała tu zasada, że nieszczęścia chodzą parami, policjanci mogą już spać spokojnie. Jednak jeśli wierzyć w twierdzenie, że biednemu nawet wiatr w oczy, strach pomyśleć, co jeszcze może się zdarzyć. Najbardziej prawdopodobny wydaje się jednak fatalny zbieg okoliczności. Mimo to mieszkańcy apelują o ostrożną jazdę.